Cześć! Witamy Was dzisiaj z przepięknej Francji, gdzie mamy tutaj cudowną rzekę Rodan. Nagrywamy tutaj wyjątkowo, dlatego że Damian przyjechał do CERN-u zbierać dane, także jesteśmy tutaj w takich pięknych okolicznościach przyrody. Dzisiaj akurat dzień wolny od szycht, więc jesteśmy i nagrywamy do Was. Mamy nadzieję, że będzie dobrze słychać. No, dzisiaj będziemy mówić o mechanice relacyjnej Rovelliego. No właśnie, bo Damian mi opowiadał, że Rovelli to bardzo ciekawa postać. Powiedz nam może, dlaczego on jest taki ciekawy i co on tam mówi o tej mechanice relacyjnej.
No, Rovelli jest fizykiem żyjącym nadal. I w latach 90. wysunął bardzo ciekawą koncepcję. A ci, co nas oglądają, że tak powiem wiernie, to wiedzą, że wiele, wiele tutaj rozmawiamy o interpretacjach mechaniki kwantowej. Ostatnio mówiliśmy o interpretacji Everetta, tak zwanych wieloświatów. No a dzisiaj właśnie chcieliśmy parę słów o Rovellim powiedzieć, bo on wysunął taką alternatywną koncepcję, alternatywną interpretację, no właśnie tak zwanej relacyjnej mechaniki kwantowej. I ta relacyjność, na czym ona polega? Ano właśnie na tym, że od zupełnie innej strony niż Everett chce się pozbyć Rovelli problemu pomiaru. I jego pomysłem było to, że w zasadzie własności obiektów, które mierzymy, nie są absolutne. I własności jednego obiektu zależą od obiektu, który je mierzy. I wszystkie własności są względne. Generalnie opierał się Rovelli, z tego, co pisał, mówił, że jego inspiracją to trochę było to, co się zdarzyło z mechaniką, z teorią względności, ze szczególną teorią względności Einsteina, kiedy to jakby rewolucja podejścia Einsteina polegała na tym, że do Einsteina wszyscy uważali, że czasoprzestrzeń, w szczególności czas, jest czymś bezwzględnym, absolutnym. No a on temu zaprzeczył, prawda? Właśnie pokazując względność czasoprzestrzeni. A Rovelli w pewnym sensie posuwa się jeszcze dalej, bo on mówi, że w odróżnieniu od tego, co dotychczas myślano, stan danego obiektu nie jest czymś absolutnym, tylko właśnie nawet stan, kwantowy stan danego obiektu jest czymś względnym. I na tym tak w dwóch słowach polega ta jego rewolucyjna koncepcja.
Jasne, czyli no tak jak powiedziałeś, ten stan absolutny obiektu zależy od relacji tak naprawdę, nie? No i to mi też przypomina też trochę koncepcję Sartre, którego uwielbiam, że Sartre mówi, że Jest coś takiego jak spojrzenie u Sartre'a i to spojrzenie polega na tym, że każdy na nas patrzy i my tak jakby nasza osobowość kształtuje się poprzez to, jak inni na nas patrzą, czyli my stajemy się obiektem, tracimy jakby naszą podmiotowość w momencie, kiedy ktoś na nas patrzy i w relacji do tego my staramy się w pewnym sensie dopasować do tego spojrzenia, tak? Powiedzmy, ktoś nas widzi w jakiś tam sposób i my gdzieś nawet podświadomie dopasowujemy się do tego spojrzenia. I mi się tak właśnie to kojarzy z taką, no właśnie z taką koncepcją Sartre'a, z tymi relacjami.
Mhm. No tak, czyli jakby nasze właściwości, czy nasz stan wewnętrzny nie jest absolutny i bezwzględny, tylko zależy od tego, kto na nas patrzy, tak?
Że w ogóle ktoś na nas patrzy, nawet nie ma znaczenia, kto do końca na nas patrzy, tylko że jest to spojrzenie.
Mhm. No tak, ale rozumiem, że będzie zależało od tego, czy osoba A albo osoba B na ciebie spojrzy i wówczas będziesz przyjmowała taką właściwość albo trochę inną właściwość, tak? Twój stan się zmieni.
Oczywiście, tak. Tak, tak chodzi o relacje, tak właśnie, że tutaj jakby się to wszystko kształtuje też w oparciu o relacje z innymi.
Mhm. Mhm. No tak, no to u Rovelliego jest bardzo, bardzo podobnie, że no właśnie, że stan danego obiektu zależy od obiektu, którego obserwuje, którego mierzy. Tak na przykład, no jak taki powiedzmy klasyczny pomiar kwantowy, mierzy się te spiny tak zwane, prawda? No i spin danego obiektu według Rovelliego nie będzie dany absolutnie. To nie będzie tak, że dana cząstka ma absolutnie spin w górę albo w dół. Nie. Ona tylko w kontekście jakiejś obserwacji może mieć spin w górę, prawda? Czyli jak ją jakiś obiekt zmierzy akurat pod pewnym kątem, to będzie miał, wykaże jakby ten spin w górę. No to oczywiście jest podbudowane jakby pewnym aparatem matematycznym, który jakby uzasadnia takie podejście i pokazuje, że faktycznie takie podejście no, jest matematycznie spójne, to znaczy no, mechanika kwantowa jakby to pasuje do mechaniki kwantowej, tak? Gdzie jak wiemy, no, te różne kwestie pomiaru, właściwości różnych obiektów są, no nie są klasyczne, tak? To już mieliśmy tutaj filmiki na temat splątania kwantowego, superpozycji, są bardzo różne nietypowe zachowania cząstek, kiedy popatrzymy na to przez pryzmat właśnie mechaniki kwantowej. No i to podejście Rovelliego jest taką bardzo ciekawą propozycją. Dlaczego świat jest taki, jak to nam mechanika kwantowa opisuje? Bo on właśnie z tego też się wychodzi z założenia, prawda, że w ogóle no, fizyka w szczególności, ale ogólnie różne teorie, które mają zadanie opisać świat, no właśnie opisują tylko świat, czyli one nie są jakby tą rzeczywistością, tylko one są jakimś opisem. No i teraz pytanie, jeśli jakaś teoria działa, tak jak fizyka kwantowa, to jest pytanie, co ten opis tak do końca nam mówi o rzeczywistości. Bo Może nam mówić rzeczy właśnie bardzo takie dla nas nieintuicyjne, tak jak się to dzieje w mechanice kwantowej. I Rovelli stara się właśnie konsekwentnie przyjmować taką pokorną postawę, że nie zakłada nic z góry, tylko właśnie jakby pyta się tej teorii, co ona mówi o świecie, tak? I ta relacyjność mu z tego gdzieś tam wynikła.
Jasne. No świetnie to pisałeś, bardzo mi się podoba ta koncepcja i tak sobie jeszcze myślę, jakie jeszcze pytania mogłabym ci zadać. Czyli tutaj Rovelli tak naprawdę pomija kwestię świadomości, bo to wtedy nie ma znaczenia, tak? Po prostu.
No w pewnym sensie tak, o ile ja to dobrze rozumiem, to w interpretacji Rovelliego jakby świadomość nie ma tutaj jakby specjalnej pozycji, tak? W odróżnieniu od, no w pewnym sensie interpretacji kopenhaskiej.
Mhm.
No u Everetta też nie miała, prawda? Bo u Everetta po prostu tworzyły się te, no znowu, zależy jak interpretować samą interpretację Everetta, no ale w tej takiej najbardziej popularnej wersji wieloświata tworzyły się te różne gałęzie i tam świadomość też nie grała specjalnej, wyróżnionej roli, nie miała, prawda?
Dokładnie. Mhm.
Tylko właśnie, bo tu jest taka, w pewnym sensie podejście Rovelliego jest jakby odwrotne od podejścia Everetta, to znaczy Everett jakby chciał, żeby wszystko tak zobiektywizować, czyli
Takie deterministyczne to wszystko było, tak?
o właśnie, że wszystkie możliwe pomiary istnieją, prawda?
Konkretne. Dokładnie.
Tylko że w innych gałęziach, w różnych gałęziach, dlatego my widzimy tylko jeden konkretny. U Rovelliego w pewnym sensie nie istnieją żadne wyniki pomiarów konkretne i absolutne. One tylko i wyłącznie jakby pojawiają się, czy zależą od tego, jaki obiekt z której strony, prawda, patrzy na ten drugi. Więc jest takie podejście mocno, no takie można powiedzieć pokorne, tak, że jakby podkreślające, że wszystko zależy od perspektywy. Że my tak naprawdę o danym obiekcie nie jesteśmy w stanie wiedzieć czegoś absolutnego, tylko jakby jego właśnie właściwości będą zależały od tego, kto, w jaki sposób, prawda, je zmierzy i tak dalej. Więc no, dwie bardzo ciekawe interpretacje tej mechaniki kwantowej.
Tak, jak tutaj mówisz właśnie o tym właśnie o tych perspektywach i tak dalej, że zależy jak się na to patrzy i tak dalej. Mi też przychodzi do głowy właśnie ta koncepcja informacji, że to jest takie spójne z Wheelerem, tak? It from bit, tak? On tak mówił.
Mhm.
Czyli, że tutaj ta teoria informacji gdzieś, no może tutaj być podobna, tak?
To znaczy tak, no oczywiście, znaczy interpretacja Rovelliego przywodzi na myśl trochę to, co Wheeler mówił, no bo Wheeler mówił właśnie o tym it from bit, czyli jakby koniec końców wszystko jest informacją, czyli jakby wszystko, co możemy powiedzieć o świecie, bierze się z tego zadawania pytań.
Takich zero-jedynkowych, że coś jest albo czegoś nie ma i tak dalej. It from bit, no bit to jest, prawda, 0 lub 1.
Mhm.
I jakby wszystko wyłania się z takich binarnych pytań, które możemy zadać na temat rzeczywistości. Tylko jest tu zasadnicza różnica z Wheelerem, polega na tym, że Wheeler jednak uznawał informację, no właśnie taką absolutną, bezwzględną. A Rovelli idzie dalej, bo dla niego nawet ta informacja ma charakter taki względny, właśnie relatywny.
No tak.
Więc tak, jest tu pewne powiązanie, ale no właśnie jest też ta zasadnicza różnica.
Tak. Zastanawiam się właśnie, czy rozumiem to wszystko dobrze, czy na przykład właśnie jest znaczenie, kto obserwuje na przykład. Czy ty obserwujesz dany obiekt, czy ja i wtedy on się będzie inaczej zachowywał, czy chodzi o to, że w ogóle jest obserwator na przykład.
Znaczy tu mówimy o cząstkach kwantowych znowu, znaczy przenoszenie tego do makroskali, prawda, to znaczy do konkretnych ludzi, to jest już trudniejsze, znaczy no wiesz, no oczywiście możemy sobie tak, prawda, ekstrapolować, nie, że zależnie od tego, kto na daną cząstkę patrzy, ale to chyba, to jakby to już jest, mówię, ekstrapolacja.
Tak. Tak. Mhm.
Znaczy tutaj chodziło generalnie o to, że sama właściwość danego układu pojawia się w momencie, jeżeli jest on obserwowany, czy tam mierzony. Tak? Bo tutaj ta obserwacja to się kojarzy, że musi być jakaś świadomość i tak dalej, no niekoniecznie, nawet mierzony.
Hmm.
Musi być jakaś wymiana informacji. No i ta właściwość się tylko w tym kontekście pojawia, tej relacji pomiędzy obiektem A a obiektem B.
Jasne.
Prawda? Obiekt C może dany obiekt A zupełnie inaczej, znaczy zupełnie, no, inaczej postrzegać. No tutaj można by długo opowiadać, podać różne przykłady, no, między innymi no, kwestia właśnie tych superpozycji, prawda, czy nawet tego słynnego kota Schrödingera, prawda, że był rozszerzony ten eksperyment myślowy Wignera, tam o przyjacielu Wignera, to znaczy, no nie będę już tak dokładnie tego opowiadał, ale chodziło generalnie o to, żeby zamknąć kogoś w tym, zresztą chyba już kiedyś o tym mówiłem w jakimś filmiku, chyba wspominałem.
Tak, coś wspominałeś, nie wiem, czy opisywałeś dokładnie, ale wspominałeś o tym na pewno.
No, generalnie chodzi o to, że mamy tego kota, prawda, w tym pudełku i mamy teraz, dodajemy tam do tego pudełka jeszcze jakiegoś świadomego obserwatora, przyjaciela Wignera, i on jest zamknięty razem z kotem w tym pudełku.
Mhm.
I na zewnątrz jest Wigner. No i teraz no Wigner to podawał jako swój przykład dla roli świadomości z kolei w kolapsie funkcji falowej, że czy ten kot będzie żywy i martwy, czy jego funkcja kolapsuje, jak ten przyjaciel, który jest z nim w tym pudełku, prawda, go zobaczy, czy też nie.
Mhm. No tak.
Czy dopiero musimy otworzyć pudełko, żeby ten, prawda, Wigner to wszystko zobaczył i tak dalej. Ale w koncepcji Rovelliego to jakby fajnie się jakby zazębia, bo Bo tu masz tego przyjaciela Wignera, który jest w środku i z jego perspektywy, czyli właśnie z jego perspektywy kot no już nie będzie w superpozycji stanów żywy-martwy, no bo on tego kota po prostu widzi, no i widzi, albo jest żywy, albo jest martwy, koniec, kropka.
Tak.
Natomiast z perspektywy innego obiektu, czyli tego, który jest na zewnątrz, to ten cały układ tego kota Schrödingera i tego przyjaciela Wignera będzie nadal w superpozycji dla niego.
Dokładnie.
I to nie będzie niespójne, bo to by się wydawało niespójne. No jak to? No to kot jest albo żywy, albo martwy, ten człowiek go widzi, bo tam jest w środku, czyli to, że ten go nie widzi, to znaczy, że brakuje mu jakiejś informacji. Ale fizyka kwantowa mówi troszkę co innego. I właśnie koncepcja Rovelliego, która kładzie nacisk na tą relacyjność, że właściwości obiektu zależą jednak właśnie od danej relacji, bardzo elegancko może wytłumaczyć ten pozorny paradoks, prawda? Że tutaj raz kot jest w superpozycji, a raz kot nie jest w superpozycji, prawda?
Tak.
No, więc to tak, takie fajne właściwości ma ta interpretacja. No w ogóle jest bardzo, bardzo ciekawa. No, ten człowiek cały czas żyje i działa, więc tak w ogóle polecam.
Jest. <laughs>
On pisze różne artykuły na ten temat, niektóre są bardziej naukowe, niektóre są bardziej popularyzatorskie, także warto się zapoznać z tymi jego koncepcjami.
Tak, ja też polecam książkę Helgoland, którą mi Damian pożyczył zresztą.
Mhm.
To była jedna z moich takich pierwszych książek też o fizyce kwantowej i on świetnym językiem pisze, on w ogóle jest takim wrażliwym człowiekiem, który no tak filozoficznym, takim zrysem filozoficznym powiedzmy, tak fajnie to wszystko przedstawia, nie tak mocno naukowo, ścisło, ścisło, tylko tak próbuje to wszystko odnieść do rzeczywistości i ta rzeczywistość go fascynuje i tak chce poznać ją i no to jest też takie bliskie mojemu sercu i bardzo polecam, bo pisze bardzo fajnym, prostym językiem, więc no. I jeszcze chciałam cię zapytać, bo tak jak się wydaje, ta koncepcja jest naprawdę świetna i taka no bardzo fajna, no, bardzo gdzieś tam przekonująca, nowatorska i tak, ale dlatego chciałam cię zapytać, jak środowisko fizyków na to, czy jest jakaś krytyka tej koncepcji w środowisku?
Na pewno nowatorska i od innej strony jakby. Mhm. Znaczy wiesz, to zależy w jakim środowisku pewnie. No, nie jest to na pewno interpretacja, która jest obecnie najbardziej popularna wśród fizyków.
Mhm.
No ale to o niczym nie świadczy. No, interpretacja Everetta też była w ogóle niepopularna, a z biegiem czasu stała się jedną z najbardziej takich, powiedzmy, wiodących interpretacji, więc no, rzeczywiście, no ja osobiście chyba nie znam osoby, która by, nie znam fizyka, który by tą koncepcję, bo niektórzy nawet jej może nie znają, bo ona nie jest taka straszliwie znana, to znaczy to już trzeba się troszkę bardziej tym wszystkim interesować.
Tak. Mhm. Tak.
No mnie osobiście ona mi się bardzo podoba. A propos jeszcze tej książki, bo wspomniałeś o Helgolandzie, to tak polecam ją również, bo ona opowiada nie tylko o koncepcji samego Rovelliego, ale tam jest w ogóle historia jakby fizyki kwantowej, prawda?
Tak.
Tego powstawania o Heisenbergu, Bohr i tak dalej, więc to jest bardzo, bardzo fajna, ciekawa pozycja i tak jak wspomniałaś, no Rovelli ma bardzo lekkie pióro, że się go bardzo, bardzo dobrze czyta.
Dokładnie. Tak.
No.
Więc nawet osoby, które nie rozumieją tego, wydaje się to jakąś czarną magią ciężkiej w ogóle to, no to na pewno z książki Rovelliego to wszystko zrozumieją. Także bardzo polecamy.
Mhm.
No, czy jeszcze byś chciał coś powiedzieć o Rovellim albo jego koncepcji? Bo nie wiem, czy cię o coś nie zapytałam może.
No wiesz co, jeszcze mogę tylko dwa słowa takie odnośnie takiego powiedzmy bardziej filozoficznego czy ontologicznego podejścia do jego teorii, no bo tutaj to porównanie z Everettem się nasunęło, ja już o tym wspomniałem, że jakby ta koncepcja Everetta to rzeczywiście była taka mocno, usiłowała być mocno deterministyczna, w tym sensie, że jakby wszystko jest deterministyczne, bo prawda, funkcja falowa nigdy nie kolapsuje, czyli cały czas jakby zawsze podlega równaniu Schrödingera, tyle tylko, że pojawiają się te rozgałęzienia, prawda?
Mhm.
Natomiast no, w pewnym sensie, nie wiem czy słabością, no ale oczywiście można zarzucić Rovelliemu, że jego koncepcja z kolei jest taka strasznie no, eteryczna, względna, wszystko jest względne, w zasadzie jakby pytanie o naturę rzeczywistości, tak? Czyli tutaj u niego no, wszystko polega tylko na pewnych relacjach, na pewnej względności. To może być odczytane jako słabość, chociaż on z tego robi paradoksalnie siłę i zresztą ja się z nim zgadzam, że właśnie, że ta względność no jest jakby odczytaniem tego, to już mówiłem, prawda? Co nam natura przekazuje w tej teorii, która tak fantastycznie działa, czyli w mechanice kwantowej. Wydaje się, że taki opis jest najbardziej zasadny. No i teraz no, pytanie jest jakby do nas, co my z tym zrobimy, jak my to wszystko zintegrujemy.
Tak.
<laughs> No nie.
<laughs> Nie jest to łatwe. My lubimy mieć jasne odpowiedzi, prawda? Tutaj jest to wszystko takie otwarte i no ale jednocześnie jest fascynujące i daje gdzieś tam pole do różnych dywagacji, rozmyślań, rozwiązań i rozmów też takich inspirujących, więc moim zdaniem jest to bardzo inspirująca teoria, ale też ma ręce i nogi.
Mhm. Dokładnie.
Też jednocześnie też tak uważam. No.
No dobrze, no to chyba dziękujemy wam na dzisiaj. Cieszymy się, że możemy z tak pięknego miejsca dla was nagrywać. Oczywiście no warunki są wiadomo. <laughs> Jesteśmy na zewnątrz, tutaj jakiś telefon w liściach, prawda, położony, ale przyjemnie się tu nagrywa, przyjemnie się tu siedzi. Piękna rzeka Rodan za nami płynie, taki kolor ma prawie że turkusowy. No teraz już się troszkę ściemniło, ale nadal, nadal chyba coś tam się przeziera, także wielkie dzięki.
Dziękujemy Wam. Z lekkim opóźnieniem nagrywamy, no bo tutaj Damian chodził do CERN-u i w ogóle było dużo właśnie tutaj związanego z pracą, z fizyką. <laughs>
No zbieram te dane, siedzę, monitoruję. Może jakąś krótką relację uda mi się w tym tygodniu nagrać z hali eksperymentalnej, gdzie tam właśnie te szychty odbywam. No.
Super, dobra. Ja na pewno chętnie obejrzę Twoją relację. <laughs> No, także dzięki wielkie i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Cześć, trzymajcie się.
Cześć.